Naukowcy uwielbiają odpowiedzi. Kopią, mierzą, testują i katalogują wszystko, co znajdą. Ale czasem Ziemia ujawnia sekrety, które łamią wszystkie zasady. Obiekty, które nie powinny istnieć. Ciała zachowane w niemożliwy sposób. Struktury zbudowane z wiedzą, której nigdy nie posiadaliśmy. dwanaście odkryć, które sprawiają, że najmądrzejsi ludzie na Ziemi wypowiadają trzy słowa. Nie wiemy. To nie są opowieści. To nie są teorie. To są artefakty, które, które leżą w laboratoriach w tej chwili, wymykając się wszelkim wyjaśnieniom. Od pustyni Gobi po dno Bałtyku. Od starożytnych grobowców po współczesne dna oceaniczne. Każdy z nich udokumentowany, sfotografowany, przeanalizowany przez zespoły ekspertów, którzy odeszli zachodząc w głowę. Jeśli cenicie sobie udokumentowane tajemnice i naukowe zagadki takie jak te, zasubskrybujcie, to najlepszy sposób na wsparcie naszej pracy. Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach z wykorzystaniem źródeł z renomowanego czasopisma Nature oraz Archaeological Science International. A teraz wróćmy do historii. Numer jeden. Mechanizm z Antykithiry. Znaleziony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez greckich nurków pracujących przy wraku rzymskiego statku u wybrzeży wyspy Antykithira. Co wyglądało jak skorodowany brązowy złom, okazało się maszyną. Nie byle jaką maszyną, komputerem. Zbudowany około pięćdziesiątego roku przed naszą erą, obliczał pozycję Słońca, Księżyca i planet z dokładnością, która nie została ponownie osiągnięta aż do czternastego wieku. Urządzenie zawiera trzydzieści siedem zazębiających się brązowych kół zębatych. Tomografia rentgenowska ujawnia inskrypcje w starożytnej Grece opisujące cykle zaćmień i harmonogramy Igrzysk Olimpijskich. Przełożenia kół zębatych odpowiadają miesiącom księżycowym z dokładnością do pięciu miejsc po przecinku. Mechanizm przewidywał zaćmienia Słońca z dziesięcioleciami wyprzedzenia, wykorzystując cykl odkryty przez babilońskich astronomów, ale zagubiony na ponad tysiąc lat. Kustosz Michael Wright spędził dwanaście lat na budowaniu działającej repliki. Jego wersja waży około trzy i pół kilograma i ma około dwudziestu centymetrów wysokości. Kiedy obraca się główną korbą, tarcze pokazują dokładnie, gdzie Mars pojawił się na niebie w dowolnym dniu dwa tysiące lat temu. Precyzja odpowiada współczesnym obliczeniom, ale oto, co burzy oś czasu. Technologia do tak precyzyjnego cięcia kół zębatych nie istniała przez kolejne piętnaście wieków. System przekładni różnicowej został ponownie wynaleziony dopiero w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Jeden rzymski senator posiadał maszynę bardziej skomplikowaną niż cokolwiek, co europejscy zegarmistrzowie wyprodukowali aż do renesansu. Numer dwa. Młot z Londynu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Max Hahn znalazł drewnianą rączkę wystającą ze skały w pobliżu London w Teksasie.
Promienie rentgenowskie ujawniły żelazną głowicę młota osadzoną w wapieniu kredowym. Skała datowana jest na sto milionów lat. Młot jest wyraźnie dziełem ludzkim. Analiza stali wykazuje poziom czystości niemożliwy do osiągnięcia bez współczesnych pieców hutniczych. Metalurg Robert Frey zbadał głowicę młota w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Żelazo nie zawiera zanieczyszczeń siarki, typowych dla starożytnych wyrobów metalowych. Drewniana rączka wykazuje strukturę komórkową zachowaną w sposób sugerujący szybkie pogrzebanie pod intensywnym ciśnieniem. Formacja skalna wokół niego nie wykazuje oznak niedawnego intruzji ani sztucznego wstawienia. Muzeum Dowodów Stworzenia w Glen Rose eksponuje ten artefakt. Młot waży około osiemset dwadzieścia gramów. Rączka mierzy około dwunastu centymetrów długości. Głowica wykazuje wyraźne ślady kucia i wzory zużycia zgodne z faktycznym użytkowaniem przed skamienieniem. Krytycy wskazują na wydobycie węgla w okolicy, które mogło spowodować wpadnięcie nowoczesnych narzędzi w paleozoiczne warstwy skalne. Jednak matryca wapienna wykazuje ciągłą strukturę ziarnistą wokół metalu, bez śladów narzędzi czy szczelin. Zachowanie sugeruje pogrzebanie podczas okresu kredy, kiedy Teksas znajdował się pod ciepłym morzem śródlądowym. Geolog Dale Peterson zbadał próbki rdzeni z miejsca znaleziska w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Jego zespół nie znalazł dowodów na niedawne zakłócenia w otaczających warstwach skalnych. Młot spoczywa w nienaruszonej formacji piaskowca Hensel, datowanej na sto czterdzieści milionów lat temu metodą uranowo-ołowiową. Numer trzy. Kamienie Dropa. Chiński archeolog Chipu Tei odkrył siedemset szesnaście granitowych dysków w jaskiniach w pobliżu granicy Tybetu z Chinami w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Każdy dysk ma około dwudziestu trzech centymetrów średnicy. Otwór pośrodku i spiralne rowki wyrzeźbione od krawędzi do środka. Rowki zawierają drobne hieroglify, nieznane żadnemu ludzkiemu językowi. Lingwista Tsum Um Nui spędził dwadzieścia lat na rozszyfrowywaniu inskrypcji. Jego tłumaczenie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku opisuje rozbijające się statki kosmiczne dwanaście tysięcy lat temu i ocalałych zwanych Dropa, którzy nie mogli naprawić swoich statków, aby wrócić do domu. Lokalne legendy plemienne wspominają o ludziach z nieba, którzy przybyli z chmur i nigdy nie odeszli. Analiza fizyczna ujawnia, że dyski zawierają wysokie poziomy kobaltu i elementów metalicznych, które sprawiają, że wibrują pod wpływem prądu elektrycznego. Rosyjscy naukowcy zmierzyli częstotliwości oscylacji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, używając sprzętu na Uniwersytecie Moskiewskim. Skład granitu obejmuje ślady materiałów, które nie występują naturalnie w tym regionie. Uniwersytet Pekiński usunął kamienie z publicznej ekspozycji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Oficjalne zapisy klasyfikują je jako neolityczne obiekty grobowe datowane na dziesięć tysięcy lat przed naszą erą.
Jednak lokalne plemiona tybetańskie nie mają tradycji dyskoidalnych darów grobowych ani spiralnych systemów pisma w swoich zapisach archeologicznych. Góry Bayan Har, gdzie Chi Putei znalazł dyski, wznoszą się na ponad dwa i pół tysiąca metrów nad poziomem morza. Malowidła jaskiniowe w okolicy przedstawiają istoty o dużych głowach i smukłych ciałach obok map gwiazd, nieznanych tradycyjnej chińskiej astronomii. Datowanie węglowe pigmentów sugeruje, że dzieło sztuki poprzedza znane osadnictwo w regionie o trzy tysiące lat. Numer cztery. Linie Nazca. Maria Reiche spędziła pięćdziesiąt lat na mapowaniu figur geometrycznych wyrzeźbionych w pustynnym dnie Peru. Z poziomu gruntu wyglądają jak przypadkowe rowy. Z wysokości około stu pięćdziesięciu metrów stają się masywnymi rysunkami widocznymi tylko z powietrza. osiemset prostych linii, trzysta kształtów geometrycznych i siedemdziesiąt figur zwierząt pokrywa około pięciuset osiemdziesięciu kilometrów kwadratowych płaskowyżu. Największa figura rozciąga się na trzysta sześćdziesiąt pięć metrów. Małpa mierzy sto dziesięć metrów od czubka ogona do głowy. Linie biegną idealnie prosto przez wiele kilometrów, przez wzgórza i doliny, z dokładnością, która wymaga narzędzi do pomiarów lotniczych. Ludzie Nazca nie posiadali żadnych znanych statków powietrznych. Radar penetrujący ziemię pokazuje, że figury zostały stworzone przez usunięcie ciemnych, utlenionych kamieni, aby odsłonić jaśniejszą glebę pod spodem. Wzorce wiatru na pustyni Nazca konserwują cechy powierzchni przez tysiąclecia dzięki minimalnym opadom i stałej temperaturze. Datowanie termoluminescencyjne umieszcza budowę między czterysta lat przed naszą erą a sześćset pięćdziesiąt lat naszej ery. Antropolog Johann Reinhardt udokumentował pięćdziesiąt siedem różnych gatunków zwierząt w tych wzorach, w tym stworzenia niepochodzące z przybrzeżnego Peru. Figura pająka odpowiada gatunkowi występującemu tylko w amazońskiej puszczy, prawie pięćset kilometrów dalej. Małpa przedstawia detale anatomiczne niewidoczne bez powiększenia. NASA przeanalizowała zdjęcia satelitarne w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, porównując figury Nazca z systemami dróg Inków. Linie Nazca nie wykazują śladów zużycia od ruchu pieszego. Drogi Inków wykazują wyraźną erozję z wieków użytkowania. Linie wydają się być zaprojektowane do obserwacji z góry, a nie do ceremonialnego chodzenia po ziemi. Współczesne samoloty latające według określonych wzorców nad liniami doświadczają niezwykłych zakłóceń elektromagnetycznych. Pilot Carlos Aucejo odnotował sześćdziesiąt lotów nad Nazca między tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym rokiem a dwa tysiące piątym rokiem. Jego instrumenty wykazywały odchylenia kompasu i zakłócenia radiowe na określonych współrzędnych nad niektórymi figurami, ale nie nad innymi. Jeśli cenicie sobie udokumentowane tajemnice i naukowe zagadki takie jak te, zasubskrybujcie. To najlepszy sposób na wsparcie naszej pracy.
Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. Numer pięć. Manuskrypt Wojnicza. Wilfrid Voynich nabył tajemniczą księgę z Villa Mondragone w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. dwieście czterdzieści pergaminowych stron pokrytych nieznanym pismem. Obok rysunków botanicznych i astronomicznych, niepodobnych do niczego w średniowiecznej literaturze. Datowanie węglowe potwierdza, że pergamin pochodzi z początku szesnastego wieku. Skład atramentu odpowiada materiałom z epoki renesansu. Tekst zawiera około trzydzieści pięć tysięcy słów w alfabecie, składającym się z dwudziestu do trzydziestu znaków. Kryptolog William Friedman spędził dziesięciolecia, próbując rozszyfrować pismo. Analiza komputerowa ujawnia wzorce częstotliwości liter zgodne z językiem naturalnym, ale brak korelacji z jakimkolwiek znanym systemem pisma. Sekcja botaniczna przedstawia sto trzynaście rysunków roślin. Botanista Arthur Tucker zidentyfikował czterdzieści siedem gatunków rodzimych dla Ameryki Środkowej. Problem. Manuskrypt poprzedza europejski kontakt z Nowym Światem o kilkadziesiąt lat. Diagramy astronomiczne zawierają symbole zodiaku nieznane średniowiecznej astronomii europejskiej. Sekcja farmaceutyczna przedstawia nagie kobiety kąpiące się w zielonym płynie, połączone skomplikowanymi systemami rur. Średniowieczne teksty medyczne nie wykazują podobnych obrazów ani praktyk terapeutycznych. Przepisy zawierają kombinacje roślin, które sugerują znajomość związków chemicznych nieodkrytych aż do dwudziestego wieku. Uniwersytet Yale nabył manuskrypt w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Analiza cyfrowa ujawniła ukryte warstwy tekstu pod widocznym atramentem. Fotografia ultrafioletowa ujawniła poprawki i dodatki w różnych stylach pisma. Dokument wydaje się być czystą kopią starszego oryginału z celowymi modyfikacjami. Analiza lingwistyczna Gordona Rugga sugeruje, że tekst mógł być bezsensownym bełkotem stworzonym za pomocą ówczesnych narzędzi szyfrujących. Ale modele komputerowe pokazują, że pismo ma zbyt dużą wewnętrzną spójność, aby być przypadkową generacją. Analiza statystyczna ujawnia wzorce gramatyczne i fleksje słów podobne do języków romańskich, ale ze słownictwem niepasującym do żadnego kiedykolwiek zarejestrowanego języka ludzkiego. Numer sześć. Mapa Piri Reisa. Osmański admirał Piri Reis narysował mapę świata w tysiąc pięćset trzynastym roku, przedstawiającą Ocean Atlantycki i otaczające go lądy. Mapa dokładnie przedstawia linię brzegową Antarktydy bez pokrywy lodowej. Europejscy odkrywcy nie dotarliby na Antarktydę przez kolejne trzysta lat. Kontynent pozostawał pogrzebany pod lodem przez całą zapisaną historię ludzkości. Mapa przedstawia wybrzeże Ameryki Południowej z precyzją, która odpowiada współczesnej fotografii satelitarnej. Obliczenia długości geograficznej okazują się dokładne z dokładnością do pół stopnia.
Mimo że Europejczycy nie posiadali chronometrów do nawigacji oceanicznej w tysiąc pięćset trzynastym roku. Piri Reis zanotował, że skompilował mapę z dwudziestu starszych map, w tym ośmiu z czasów Aleksandra Wielkiego. Kartograf kapitan Lorenzo Godfrey porównał mapę ze współczesnymi badaniami Antarktydy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Zarys odpowiada danym sejsmicznym, pokazującym cechy podłoża skalnego pod ponad trzema kilometrami lodu. Pasma górskie i doliny rzeczne pojawiają się dokładnie tam, gdzie znajdują się pod obecną pokrywą lodową. Mapa zawiera szczegóły wysp karaibskich, jeszcze nie odkrytych przez Europejczyków w tysiąc pięćset trzynastym roku. Pokazuje prawidłową relację między Ameryką Południową a Afryką z obliczeniami odległości, które nie zostałyby zweryfikowane aż do ery satelitów. System projekcji wymaga wiedzy z geometrii sferycznej, nieznanej osmańskim nawigatorom. Charles Hapgood przeanalizował mapę do swojej książki Maps of the Ancient Sea Kings. Znalazł systemy współrzędnych sugerujące, że oryginalne źródła wykorzystywały zaawansowane techniki matematyczne. Mapa wykorzystuje metodę projekcji, która utrzymuje dokładne, proporcjonalne relacje między kontynentami. Umiejętność nierozwiniętą w europejskiej kartografii aż do osiemnastego wieku. Tureckie zapisy morskie pokazują, że Piri Reis miał dostęp do map Krzysztofa Kolumba dzięki schwytanym hiszpańskim marynarzom. Jednak szczegóły linii brzegowej Antarktydy nie pojawiają się na żadnym ze znanych materiałów Kolumba. Dokładność sugeruje bezpośrednie pomiary terenów, które były zamarznięte przez dwanaście tysięcy lat. Numer siedem. Kamienne kule z Kostaryki. Pracownicy plantacji bananów w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku odkryli idealnie okrągłe kamienne kule rozrzucone po delcie Diquís. dwieście dziewięćdziesiąt trzy kule mają średnicę od około siedmiu i pół centymetra do dwóch i pół metra. Największa waży piętnaście ton. Są wyrzeźbione z granodiorytu, rodzaju skały występującej w kamieniołomach oddalonych o prawie sto kilometrów. Archeolog Doris Stone zmierzyła kulę w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, używając precyzyjnych instrumentów. dziewięćdziesiąt pięć procent wykazuje sferyczną dokładność w granicach dwóch milimetrów. Największa kula odchyla się od idealnej okrągłości o mniej niż jeden centymetr na całej swojej dwu i pół metrowej średnicy. Współczesny sprzęt do rzeźbienia w kamieniu ma trudności z osiągnięciem takiej precyzji. Kule pojawiają się w grupach, tworząc geometryczne wzory. Niektóre tworzą proste linie wskazujące magnetyczną północ, inne tworzą trójkątne formacje dostosowane do wydarzeń astronomicznych. Ivar Zap udokumentował wyrównania między grupami kul a pozycjami gwiazd podczas przesilenia zimowego w starożytności. Datowanie radiowęglowe materiału organicznego pod kulami sugeruje ich umieszczenie między sześćset rokiem naszej ery a tysiąc rokiem naszej ery.
Kultura Diquis nie pozostawiła żadnych pisemnych zapisów wyjaśniających cel kul. Lokalne tradycje rdzennych mieszkańców opisują je jako doskonałe kamienie stworzone przez Tarę, boga gromu, aby odstraszać złe duchy potężnymi wiatrami. Analiza granitu ujawnia ślady narzędzi zgodne z kłuciem i szlifowaniem za pomocą twardszych narzędzi kamiennych. Jednak do końcowego polerowania potrzebne były materiały ścierne, których nie znaleziono w regionie. Praca ta reprezentuje tysiące godzin pracy na jedną kulę przy użyciu prymitywnych narzędzi, aby osiągnąć mechaniczną precyzję. Kilka kul wykazuje dowody celowego umieszczenia w pobliżu fundamentów domów i miejsc pochówku. Kula numer czterdzieści trzy spoczywa na kamiennej platformie wyrównanej z deklinacją magnetyczną z około osiemset roku naszej ery. Konfiguracja sugeruje, że starożytni Diquis rozumieli zmiany pola geomagnetycznego wieki przed europejską nauką nawigacji. Numer osiem. Droga Bimini. Archeolog morski Manson Valentine odkrył podwodną formację kamienną u wybrzeży wyspy North Bimini w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Prostokątne bloki wapienne rozciągają się na około dwieście siedemdziesiąt pięć metrów w kształcie litery J pod cztery i pół metra wody. Bloki ważą do piętnastu ton każdy i wykazują ślady obróbki narzędziami. Formacja spoczywa na podłożu skalnym datowanym na piętnaście tysięcy lat, kiedy poziom morza był niższy o dziewięćdziesiąt metrów. Bloki wykazują jednolite wymiary i dopasowane złącza, sugerując celową konstrukcję, a nie naturalne uformowanie. Podwodna fotografia ujawnia równoległe linie kamienne rozciągające się poza główną strukturę. Geolog John Gifford zbadał próbki rdzeni spod bloków w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Jego zespół znalazł fragmenty ceramiki i obrobione narzędzia kamienne w warstwach osadów, poprzedzające znane osadnictwo Bahamów o osiem tysięcy lat. Datowanie radiowęglowe materiału organicznego uwięzionego pod blokami potwierdza, że zatopienie nastąpiło około dziesięć tysięcy lat przed naszą erą. Bloki wykazują ślady wydobycia i dowody zaprawy między spoinami. Analiza składu kamienia ujawnia wapień z różnych formacji geologicznych, sugerując transport z różnych wysp Karaibów. Konstrukcja wymagała podwodnych technik budowlanych nieznanych prekolumbijskim Amerykanom. Wzorce przepływu pływów wokół struktury tworzą niezwykłe formacje prądów, które zapobiegają akumulacji osadów. Inżynier morski Dmitrij Rebikow udokumentował sztuczne modyfikacje naturalnych konturów dna morskiego, które kierują przepływem wody wokół kamiennego układu. Inżynieria sugeruje zrozumienie podwodnej hydrauliki. Lokalne legendy Bahamów opisują wielką drogę zbudowaną przez gigantów, zanim wyspy zatonęły pod falami. Rdzenne plemiona z Florydy opowiadają podobne historie o kamiennych ścieżkach prowadzących do świętych wysp, które zniknęły pod wzrastającymi morzami. Tradycje ustne poprzedzają kontakt z Europejczykami o wieki. Numer dziewięć. Monument Yonaguni.
Badacz morski Kihachiro Aratake odkrył masywną kamienną strukturę pod wodą u wybrzeży wyspy Yonaguni w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Formacja wznosi się na dwadzieścia trzy metry od dna oceanu, z tarasowymi poziomami, prostymi kątami i tym, co wydaje się być schodami i platformami. Struktura mierzy sto dwadzieścia metrów długości i trzydzieści metrów szerokości. Geolog Masaki Kimura spędził piętnaście lat na badaniu monumentu. Jego pomiary ujawniają ślady narzędzi, kanały drenażowe i wyrzeźbione symbole na kamiennych powierzchniach. Struktura wykazuje dowody ludzkiej modyfikacji, w tym otwory o sześćdziesięciu centymetrach średnicy, wywiercone z precyzją przez lite podłoże skalne. Monument znajduje się na głębokościach, które nie były suchym lądem przez dwanaście tysięcy lat. Badania geologiczne potwierdzają, że podłoże skalne datowane jest na dwadzieścia milionów lat, ale modyfikacje powierzchni wydają się znacznie nowsze. Ślady narzędzi sugerują technologię obróbki metali, nierozwiniętą przez znane starożytne kultury Pacyfiku. Podwodne wykopaliska ujawniły narzędzia kamienne i fragmenty ceramiki w warstwach osadów wokół podstawy monumentu. Datowanie radiowęglowe umieszcza aktywność ludzką na tym miejscu między dziesięcioma tysiącami a dwunastoma tysiącami lat temu, kiedy poziom morza był znacznie niższy z powodu warunków epoki lodowcowej. Struktura zawiera to, co wydaje się być wyrzeźbioną ludzką głową o wysokości dwóch i pół metra, obok piramid schodkowych i kompleksów platform. Analiza składu kamienia pokazuje, że monument został wyrzeźbiony z jednej ciągłej formacji podłoża skalnego, a nie złożony z oddzielnych bloków. Modelowanie komputerowe starożytnych poziomów morza wskazuje, że struktura znajdowała się nad wodą przez około sześć tysięcy lat, między piętnastoma tysiącami a dziewięcioma tysiącami lat przed naszą erą. W tym okresie Yonaguni było połączone z Tajwanem i Azją kontynentalną przez odsłonięte mosty lądowe, umożliwiając migrację ludzi do tego obszaru. Numer dziesięć. Jaskinie Longyou. Pracownicy budowlani w powiecie Longyou odkryli sztuczne jaskinie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, pompując wodę z zalanych kamieniołomów. dwadzieścia cztery jaskinie rozciągają się głęboko pod ziemią z komorami wystarczająco dużymi, aby pomieścić tysiące ludzi. Jaskinie nie wykazują śladów narzędzi, mimo usunięcia około miliona metrów sześciennych litej skały. Główna komora mierzy trzydzieści metrów długości, dwadzieścia siedem metrów szerokości i dziewięć metrów wysokości. Słupy nośne wyrzeźbione z podłoża skalnego wykazują jednolite odstępy i ozdobne wzory. Ściany ukazują równoległe ślady dłuta, precyzyjnie rozmieszczone w odległości osiemnastu milimetrów od siebie na tysiącach metrów kwadratowych powierzchni. Dowody archeologiczne sugerują budowę między dwoma tysiącami a dwa i pół tysiąca lat temu, w okresie wiosen i jesieni w Chinach. Jednak zapisy historyczne z tej epoki nie wspominają o żadnych większych projektach wykopaliskowych w powiecie Longyou.
Skala pracy wymagałaby tysięcy pracowników przez wiele dziesięcioleci. Jaskinie pozostają suche, mimo że znajdują się poniżej poziomu wód gruntowych. Analiza inżynierska ujawnia wyrafinowane systemy drenażowe i szyby wentylacyjne utrzymujące stabilną temperaturę i wilgotność. Konstrukcja świadczy o zrozumieniu podziemnej hydrologii i zasad inżynierii budowlanej. Analiza kamienia pokazuje ślady narzędzi zgodne z narzędziami z brązu dostępnymi w przypuszczalnym okresie budowy. Jednak jednolitość odstępów dłuta na ogromnych powierzchniach ścian sugeruje mechaniczną precyzję trudną do osiągnięcia narzędziami ręcznymi. Praca ta reprezentuje możliwości technologiczne nieudokumentowane we współczesnym chińskim budownictwie. Lokalne legendy opisują jaskinie jako wejścia do podziemnego królestwa, gdzie starożytni królowie przechowywali skarby i armię. Teksty historyczne z dynastii Han wspominają o tajemniczych jaskiniach w regionie, ale nie podają szczegółów dotyczących ich budowy ani przeznaczenia. Numer jedenaście. Anomalia bałtycka. Szwedzcy poszukiwacze skarbów Peter Lindberg i Denis Asberg odkryli niezwykły obiekt na dnie Bałtyku w dwa tysiące jedenastym roku, używając sprzętu sonarowego. Okrągła formacja mierzy około sześćdziesięciu metrów średnicy, z cechami geometrycznymi i tym, co wydaje się być zbudowanymi krawędziami. Obiekt spoczywa około osiemdziesięciu pięciu metrów pod wodą na dnie oceanu. Obrazowanie sonarowe ujawnia, że obiekt ma wyraźny kształt dysku z podniesioną strukturą przypominającą rampę lub schody prowadzące na szczyt. Formacja wykazuje proste krawędzie i kąty proste, w przeciwieństwie do jakichkolwiek znanych naturalnych cech geologicznych. Odczyty wykrywacza metali wskazują na niezwykłe stężenia metaliczne wewnątrz obiektu. Ekspedycje nurkowe na miejsce zgłaszają awarie sprzętu, w tym awarie telefonów satelitarnych i zakłócenia elektromagnetyczne podczas zbliżania się do obiektu. Profesjonalne zespoły nurkowe używające standardowego sprzętu podwodnego doświadczyły niewyjaśnionych problemów technicznych na głębokościach, gdzie ich sprzęt zazwyczaj działa bez zarzutu. Próbki skał z obiektu wykazują skład inny niż typowy osad D N A Bałtyku. Analiza geologiczna ujawnia bazaltowe materiały, niewystępujące naturalnie w regionie, zmieszane z elementami metalicznymi w niezwykłych stężeniach. Formacja wydaje się być zbudowana z materiałów obcych lokalnemu środowisku morskiemu. Obiekt wykazuje to, co wydaje się być śladami przypaleń i wzorami uszkodzeń sugerującymi uderzenie lub eksplozję. Sonar boczny ujawnia około dziewięćdziesięciometrowy ślad prowadzący do obecnej pozycji obiektu, jakby ślizgał się po dnie morskim, zanim zatrzymał się. Wzór śladu sugeruje ruch, a nie stopniowe formowanie geologiczne. Datowanie węglowe materiału organicznego w pobliżu obiektu wskazuje, że znajduje się on w obecnej pozycji od co najmniej czternastu tysięcy lat, na podstawie otaczających warstw osadów. W tym okresie Bałtyk był suchym lądem pokrytym cofającymi się lodowcami z ostatniej epoki lodowcowej. Numer dwanaście. Kuliste obiekty z rowkami z południowej Afryki.
Górnicy w południowej Afryce odkryli setki metalicznych kul w prekambryjskich formacjach skalnych na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat. Kule mierzą od około dwóch i pół do dziesięciu centymetrów średnicy, z równoległymi rowkami wyrzeźbionymi wokół ich obwodu. Skała, w której się znajdują, datowana jest na dwa miliardy osiemset milionów lat temu. Kule składają się z pirofilitu, miękkiego minerału, który można zarysować paznokciem. Ale rowki wykazują precyzję zbliżoną do maszynowej, niemożliwą do osiągnięcia ręcznym rzeźbieniem w miękkim kamieniu. Równoległe linie utrzymują stałą głębokość i odstępy na zakrzywionej powierzchni z tolerancjami mierzonymi w ułamkach milimetra. Roelf Marx z Południowoafrykańskiego Biura Geologii zbadał ponad dwieście egzemplarzy w swoim laboratorium. Jego testy potwierdzają, że kule występują naturalnie w matrycy skalnej, bez dowodów na niedawne wstawienie lub sztuczne umieszczenie. Otaczający kamień wykazuje ciągłą strukturę ziarnistą, wskazującą na formowanie się w erze prekambryjskiej. Niektóre kule są z litego pirofilitu, podczas gdy inne zawierają puste rdzenie wypełnione białym, włóknistym materiałem. Analiza rentgenowska ujawnia wewnętrzną strukturę sugerującą, że puste kule powstały wokół materiału organicznego, który później uległ rozkładowi, pozostawiając pustą przestrzeń. Proces formowania pozostaje niewyjaśniony przez obecną teorię geologiczną. Rowki wydają się być wytrawione, a nie wyrzeźbione, wykazując cechy obróbki kwasem lub wysokotemperaturowej obróbki chemicznej. Jednak takie warunki nie występują naturalnie w środowisku osadowym, gdzie powstały kule. Precyzja sugeruje inteligentny projekt, a nie przypadkowe procesy naturalne. Ekspozycje muzealne w południowej Afryce prezentują najlepiej zachowane egzemplarze. Kule znajdują się w klimatyzowanych gablotach, gdzie zwiedzający mogą podziwiać niemożliwą precyzję rowków wyrzeźbionych w miękkim kamieniu dwa miliardy osiemset milionów lat, zanim jakiekolwiek znane formy życia rozwinęły zdolności do tworzenia narzędzi. Ale oto, co zmienia wszystko. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku głębokie wiercenia oceaniczne w pobliżu grzbietu środkowoatlantyckiego wydobyły rdzenie osadów z ponad sześciu i pół kilometra pod powierzchnią. Osadzone w warstwach skalnych datowanych na erę prekambryjską, badacze znaleźli metaliczne kule identyczne z odkryciami z południowej Afryki. Te egzemplarze pochodziły z dna oceanu, które nigdy nie było wystawione na warunki powierzchniowe ani działalność ludzką. Rdzenie oceaniczne zawierały ponad pięćdziesiąt kul wykazujących te same wzory rowków i skład pirofilitu, ale znaleziono je w nienaruszonym osadzie głębinowym, który gromadził się przez trzy miliardy lat. Odkrycie oznacza, że cokolwiek stworzyło kuliste obiekty z rowkami, działało na skalę planetarną miliardy lat, zanim na Ziemi istniało złożone życie. To nie są tajemnice czekające na rozwiązanie, to dowody na coś, co nie pasuje do układanki.